Witajcie w kolejnym odcinku na kanale T T Z Performance. Tym razem chciałbym Wam pokazać, jak rozblokować skrzynię biegów w B M W serii pięć. Jest to model F dziesięć F jedenaście. Um, chciałbym Wam pokazać, jak rozblokować tą skrzynię biegów, czyli jak wrzucić sobie mm, neutral bez, bez prądu w samochodzie, bez zasilania, bądź też podczas gdy wystąpi jakaś awaria. Tak więc w tym momencie musimy udać się pod samochód. Mm, zaraz dalsza część filmu. Ok, w tym momencie znajdujemy się już pod samochodem. I teraz tak, tutaj z boku naszej skrzyni, w tym miejscu, znajduje się śruba na imbusa piąteczkę. I tą śrubę wystarczy, że wkręcimy do końca. I tutaj, nie wiem czy to złapię, ale tutaj z boku skrzyni biegów znajduje się taka dźwignia. W momencie wkręcenia tej śruby tutaj, ta dźwignia jest wciskana do góry i wrzucany jest nasz neutral. Tak jak mówiłem, wystarczy ją wkręcić do samego końca i automatycznie mamy w pozycji neutral skrzynię biegów. U mnie ta obudowa jest uszkodzona. U Was jak ta obudowa będzie wam to zasłaniać, no to wiadomo, trzeba ją sobie odkręcić. Jeszcze raz Wam to pokażę. O, dokładnie ta śruba. Mam nadzieję, że Wam pomogłem. Zapraszam również na inne moje filmy. Także trzymajcie się do następnego. Cześć.